Cześć i czołgiem. W komentarzach coraz częściej pojawiają się pytania, czy filtr Katadyn Hiker Pro rzeczywiście działa. Testuję go już chyba dwa lata, więc najwyższa pora na recenzję. No ale żeby nie była to sucha gadanina, to sobie przetestujemy go w naprawdę ekstremalnych warunkach. Zaryzykuję, wypiję przefiltrowaną wodę i już na etapie montażu zobaczycie informację, czy wystąpiły jakieś skutki uboczne u mnie. Bagno w zasadzie. Po drodze spotkaliśmy małego pasiastego dzika, tak więc dziki tu są, taplają się w tym po pierwsze. Nie wykluczone, że oddają tutaj również odchody do tej wody. Tak więc pierwsza zasada, jeżeli chcemy pozyskać taką wodę, jeżeli już w sytuacji survivalowej nie mamy kompletnie wyjścia, nie ma innych zbiorników wody czystej, musimy skorzystać z czegoś takiego, bo grozi nam odwodnienie, mamy ze sobą ten filtr, no to i tak musimy wstępnie tę wodę przefiltrować, bo nie chcemy pić tej, do której mogły zostać oddane odchody chociażby. Więc nie pobieramy wody bezpośrednio stąd, tylko obok, gdzieś powiedzmy metr dalej, kopiemy dołek. Piaszczyste podłoże. To jest świetny filtr sam w sobie. Tak więc w sytuacji krytycznej zaryzykowałbym picie z takiego dołka bezpośrednio. Oczywiście najpierw muszę odczekać, aż cały ten osad tutaj opadnie na dno, no bo podniósł się osad, dlatego że jak widzicie cały czas wygrzebuje dno mojej studzienki. Piach nie jest szkodliwy, natomiast jako zanieczyszczenie mechaniczne zostanie również odfiltrowany przez nasz filtr. Dlatego nie będę czekał, aż to wszystko opadnie. Pozyskam wodę bezpośrednio z mojej studzienki za pomocą tego filtra. Będziemy filtrować do takiego kubeczka, następnie cały ten kubek wody wypiję. No i dam wam znać na koniec filmu, czy jestem zdrowy, czy też nie. Ktoś to musi sprawdzić, czy działa. Tak więc mamy taki filtr w formie pompki. Jak on wygląda w środku, może wam pokażę. Odkręcamy, bo filtr jest cały wymienny. Filtr właściwy, czyli włókno szklane i węgiel aktywny. Zawijamy taką membraną, która jest dodatkowym zabezpieczeniem dla filtra. Ta siateczka tutaj ma za zadanie tylko całość trzymać w przysłowiowej kupie. Ja jeszcze przez te dwa lata go nie wymieniałem, dlatego że stosunkowo rzadko tego filtra używałem. I myślę, że jest ok, przepłukałem go trochę. No i zobaczymy, czy po dwóch latach jest zdatny do użycia, czy ta woda będzie zdatna do picia po przefiltrowaniu. No lecimy, to jest taka szybko złączka. Pyk. Tutaj, co ważne, warto sobie zamontować dołączony do zestawu taki oto spławik, po to, żeby to nam nie zaryło o dno, tylko żeby się unosiło na wodzie, no bo nie chcemy zasysać jakiegoś mułu do filtra, tylko samą wodę. No i dobra, mamy coś takiego.
Tu wrzucamy do wody. Spławik nam unosi całość, widzicie? Na powierzchni, dzięki czemu to nam nie jeździ po dnie, nie zasysa tego piachu. Biorę drugi wężyk. Wtykam tutaj. No i teraz prosta rzecz. Pompujemy. Jak widzicie, woda jest zasysana tutaj i tłoczona przez cały filtr wydostaje się górą. A tutaj mamy już wodę całkowicie czystą. Jak widać, nie ma już tego osadu z piachu. Woda jest czyściutka wizualnie. No a czy jest pozbawiona zanieczyszczeń biologicznych i chemicznych? No to się dopiero okaże po tym, jak ją wypiję. Przezroczysta, całkowicie, wygląda na całkowicie czystą, krystaliczną wodę. No a przecież popatrzcie, jaką drogę przeszła w dzisiejszym odcinku. Bo to jest ta tutaj woda, śmierdząca, zatęchła woda z bajora. Przefiltrowaliśmy ją przez piach najpierw, tutaj wstępnie. Następnie z tego osadu całego i jeszcze innych drobnoustrojów bakterii, bo również, co ważne, ten filtr filtruje bakterie z wody. Uzyskaliśmy z takiej wody, z takiego bagna bajora, coś takiego czyściutkiego. Piję i dam wam znać już na etapie montażu, czy wszystko ze mną ok. Po co ja tego tyle nalałem? Będę pił i pił, a jest zimne strasznie. Ale w smaku jak woda z kranu. Gdybym tutaj kilka kropelek dał, to test nie byłby miarodajny. Jaka zimna woda. Z potoku górskiego. Podsumowanie odcinka z mojej strony to nie będzie teraz yy, ocena tego filtra, no bo ocena pojawi się w formie albo tekstowej, albo coś nagram telefonem, jeszcze nie wiem. Na sam koniec dorzucę w montażu ocenę filtra, czy przeżyłem zwyczajnie wypicie tej wody, czy nie było żadnych skutków ubocznych. Natomiast po dwóch latach użytkowania tego filtra stwierdzam, bo nieraz wodę zanieczyszczoną nim pompowałem, piłem, że ten fil- filtr rzeczywiście działa. Natomiast czy działa po dwóch latach, kiedy ten jego termin ważności wynoszący rok minął, czy działa nadal? No zobaczymy. Także zapraszam Was Już teraz na kolejny odcinek, a tymczasem wjeżdża napis z wynikiem dzisiejszego testu, a my się żegnamy do kolejnego odcinka. Dajcie znać jeszcze w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku, czy następne testy sprzętu. A i no muszę jeszcze powiedzieć, że tego filtra chwilowo nie ma w ofercie sklepu Milworld i prawdopodobnie w ofercie żadnego sklepu. Filtry zostały wyprzedane w związku z tym, co dzieje się teraz na Ukrainie. Filtry, śpiwory, ogólnie cały sprzęt taki outdoorowy jest teraz niezwykle mocno pożądany, wyprzedawany. Są problemy z dostawami do sklepów, tak więc nie miejcie nam tego za złe, że tego filtra nie ma teraz w sklepie Milworld. On się pojawi, ale kiedy? Nie wiadomo. A tymczasem na razie trzymajcie się czołgiem, dajcie znać, co w kolejnym odcinku. Bo nie wiem, czy recenzja sprzętu, czy zaczynamy tę właśnie serię, o której kiedyś wspominałem, gdzie będziemy zajmować się takim bushcraftem dla początkujących, ale też takim bushcraftem, z którego doświadczeni też coś tam wyniosą, jakieś ciekawostki się pojawią. Taki bushcraft od podstaw. Jeżeli interesuje Was taka seria na kanale Milworld, dajcie znać w komentarzach. Jeżeli wolicie dalsze recenzje sprzętu, dajcie znać w komentarzach. No a kolejne gadżety już prawdopodobnie w kolejnym odcinku. A tymczasem na razie trzymajcie się czołgiem i do kolejnego.